Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Wiesz, jak w coś wierzę, to wierzę już na amen. Wierzę, że życie jest z kawałków posklejane. Nadzieja to kawałek, bez którego nie przetrwasz, chyba że to wszystko do kupy posklejasz. Czasami prowadzi ona na złą stronę, blokuje te emocje w tobie uwięzione. Lecz nie tracisz wiary, bo nadzieja daje siłę, by czasem nie zwątpisz w te najważniejsze chwile. Chwile ulotne, lecz pozostają w pamięci. Wiedzą o tym ludzie dłonią życia dotknięci. W obliczu śmierci przestali czuć się wielcy. Nigdy nie sądzili, że zabiją ich te wersy. Uczucie nędzy, brak materialnych środków, lecz nadzieja dała siłę do postawienia kroku w stronę prawdy, w stronę życiowej harmonii. Musimy odnaleźć nadzieję, bo to nas w życiu boli. W życiu nie liczy się władza, pieniądze i drogie auta. Pożądanie jest normalne, to niekończąca się walka. Po co mieć tyle kasy? No powiedz po co? Chyba po to, by poopadały szczęki idiotom. Pieniądze to nie wszystko, nie dają szczęścia, ale życie bez nich to przecież bieda i nędza. Gdyby to tylko było na tyle prawdziwe, co by to tylko było, przecież liczą się te chwile. O ile odchylę namalowaną życia minę, niekończącą się energię jak perpetuum mobile. Lecz tego nie zasłynę, bo jestem zwykłym człowiekiem, który nabiera nadziei i wiary razem z wiekiem. Nie zamknę powiek, dopóki nie będę pewny, że nadal jestem sobą i mój kraj jest niepodległy. Rodzimy się po to, by odejść z tego świata, więc pomagajmy sobie, gdy jesteśmy w tarapatach. Więc pomagajmy sobie, gdy jesteśmy w tarapatach. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć, daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary.
Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć. Daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary. Nadzieja nigdy nie umiera, pozwala nam w coś uwierzyć. Daje siłę, by obalić te trudne hipotezy. Nawet gdy zabraknie kredy, by zapisywać te ściany, będziesz dążył dalej, bo nie zabraknie ci wiary.